Halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony Miqt i witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ogłoszenie specjalne. Pewnie trochę słyszycie zmiany w moim głosie, a moi nie. Zobaczymy, <laughs> jak łapie ten mikrofon. Otóż wylądowałem właśnie na L4. Mam cały tydzień odpoczynku. Diagnoza zapalenia górnych dróg oddechowych, więc spokojnie. To nie jest to, co krąży teraz z nazwą atrybutu króla, który co nosi na głowie, więc spokojnie, wszystko jest ok, znaczy ok nie jest, bo trochę mnie to męczy, ale nie na tyle, żeby, moi drodzy, z wami trochę czasu nie spędzić i pomyślałem sobie, że skoro już tak siedzę w tym domu i sobie patrzę w to okienko, zarówno okienko Windowsowe, jak i okienko w moim mieszkaniu, w moim domu, zrobimy sobie próbny tydzień strumyków, bo czemu by nie? Czyli od poniedziałku do piątku, weekend odpadnie, bo niestety będę musiał się pojawić w pracy zapewne. Zrobimy sobie strumyki od 18 w górę, zobaczymy, ile nam się tam uda wysiedzieć, no i jak wam się to przyjmie. Zobaczymy, czy też strumyki tygodniowe są bardziej przez was pożądane niż strumyk weekendowy, bo jak wiecie, na razie mam tylko możliwości strumykowania, mówiąc potocznie, w weekend. Robię to w niedzielę, w sobotę troszeczkę ludzie balują sobie, a w niedzielę mogą sobie odpocząć przed pracą, pograć sobie razem ze mną coś ciekawego. I tak właśnie stwierdziłem, że zrobimy sobie taki próbny tydzień strumyków od 18 do powiedzmy 20, 21, w zależności jak nam się będzie to wszystko rozwijało. Zaczniemy sobie w poniedziałek od Medieval Dynasty. Jak wam mówiłem, chciałem sobie z tego też strumyk zrobić. Jest seria, no ale strumyk też chciałem sobie postawić, więc mam nadzieję, że wam się będzie podobało. A potem to już może zależy od was, w większości też zależy od tego, co będzie mi się podobało. Na liście gierek mam sporo, w tym jest World of Tanks. Czemu by nie? Można sobie zrobić taki szybki strumyk w Plutoniku, może z Kaboomem coś sobie ogarniemy. Taki szybki strumyczek. Na pewno pojawi się Stardew Valley, na pewno pojawi się Crossroads Inc. Będziemy sobie kontynuować przygodę z naszą oberżą. Jak pamiętacie, zbudowaliśmy sobie piętro do spania, tak zwane potocznie. Zobaczymy, co tam się będzie działo dalej. Zapewnie Graveyard Keeper albo Game Dev Tycoon, może House Flippers, ten domek sobie kolejny obskoczymy. No nie wiem, możecie pisać w komentarzach, co chcecie zobaczyć. Na pewno zaczniemy od Medieval Dynasty, a potem będzie zależało od was, co byście chcieli na kanale podczas tego strumyku zobaczyć. Więc moi drodzy, zapraszam was wstępnie przez cały tydzień, ale potem to się jeszcze okaże, to też mówię, jestem na L4, więc nie wiem, jak będzie to moje zdrowie dopisywało. Na razie jest w miarę. Mogę sobie te strumyki robić, może po prostu w trakcie tego strumyka będę robił sobie dłuższe przerwy w sensie na coś do picia, bo pewnie mi to gardło siądzie, ale na razie się trzymam dzielnie. Łykam strepsilsy, łykam syropki, łykam jakieś inne pastylki, herbatkę piję, więc myślę, że jest dobrze. Więc moi drodzy, zapraszam was na próbny tydzień strumyków, powiedzmy a la halloweenowy, ale raczej gierek z Halloweena też <laughs> żadnych nie będę wrzucał, ale myślę, że wam się spodoba.
Zobaczmy, jak Wam się to przyjmie i czy naprawdę spodoba Wam się bardziej strumyk w ciągu tygodnia niż w weekendzie. Taka dla mnie miara. Oczywiście to się nie zmieni, jak mówiłem wcześniej, na obecną chwilę moja zmiana w pracy raczej jest stała i popołudniowa, ale może w przyszłości, kto wie, będę mógł sobie z Wami postrumykować właśnie wieczorami. Więc zapraszam Was serdecznie, widzimy się w poniedziałek o godzinie 18. Zaczynamy od Medieval Dynasty. Do zobaczenia, cześć!